Umowa zlecenia czy umowa o dzieło to wciąż bardzo popularne formy zatrudniania pracowników. Wiele osób zatrudnionych na podstawie umów cywilnoprawnych w rzeczywistości wykonuje zadania charakterystyczne dla stosunku pracy. W takiej sytuacji mogą zaistnieć podstawy do ustalenia istnienia stosunku pracy. Ustalenie takie przysługuje osobom zatrudnionym na innej podstawie niż umowa o pracę, jeśli warunki, w jakich spełniają świadczenie, odpowiadają stosunkowi pracy. Prawo to ma przeciwdziałać niezgodnemu z prawem zastępowaniu umów o pracę umowami cywilnoprawnymi.
O tym, czy zatrudnienie danej osoby nastąpiło w ramach stosunku pracy, a nie umowy cywilnoprawnej, świadczą pewne cechy stanu faktycznego, jak rodzaj pracy, podporządkowanie organizacyjne wobec pracodawcy, dyspozycyjność oraz czas i miejsce wyznaczone przez pracodawcę.
Pozew przeciwko pracodawcy może wytoczyć osoba, która ma w tym interes prawny, zwykle będzie to sam pracownik. Pozew może złożyć także Państwowa Inspekcja Pracy. Składając pozew, należy wykazać istnienie danego stosunku prawnego pomiędzy pracownikiem a pracodawcą oraz to, że mimo zawarcia umowy cywilnoprawnej faktycznie wykonywana jest praca na zasadach cechujących stosunek pracy. Dowiedz się więcej w materiale płatnym na w w w kropka prawomocni kropka p l.